No cześć, kochani, to jeszcze raz ja, królowa Łucja pierwsza. Znowu jestem na Zielonym Wzgórzu Trasa Niepodległości. Wcześniej byłem w Biedronce na Starosielcach obok PSS-u. Nie było chipsów, trudno. To, żem kurde poszła, poszedł, nie wiadomo, jak mam mówić. Na Upalną. Były chipsy, pięć paczek kupiłem, trzy batony. I nie było coli, tylko kupiłem Tymbark. O, tutaj wszystko jest. Czy pięć paczek, ale nie dla mnie, no nie? Trzy paczki tylko są dla mnie. Będę jadł, co chcę, pił, co chcę, bo to jest moje życie, <clears throat> moja sprawa. <clears throat> A wiecie co? Już nie będę nosił jeansów, bo nie lubię, no a po drugie wolę dresy, bo są cieplejsze. A dziś dostałem paczkę z Avonu. Oczywiście nowe katalogi. Na październik już dostałem, na listopad i już grudniowe też mam, jak coś. Co jeszcze miałem powiedzieć? A, do parku już nie będę jeździć, bo jest za, za, za zimno. No nie wiem, co jeszcze mówić, no. A, i na innych ludzi mam wywalone. A, dzisiaj widziałem samochód białoruski. Była Białorusinka, nie wiem, <clears throat> tak dziwnie się patrzyła. Nie wiem, może naćpana. I leciały dzikie gęsi. A te wesołe miasteczko na Zielonych Wzgórzach koło Carrefoura, nie wiem, do kiedy jest. Ale się nie opłaca. No. Może niedługo w końcu pójdę do niewolnicy kościelnej. Tylko wiecie, wcześniej się ściemnia. No. A niedługo nagram najnowszy katalog październikowy. No nie wiem jeszcze, co tam. A, to jest z AliExpress, jakby co. A, właśnie. <clears throat> W tej paczce jest ten prezent z Avonu. Bransoletkę fajną. Warta 20 zł, ale może być. Oczywiście jej nie ma w katalogu, tylko są na Fokusie dla konsultantów. No. Dobra, jakiś samochód jedzie, a zresztą mam wywalone. <clears throat> No. Dobra, kochani, <clears throat> jestem przeziębiony. Będę spieprzała, bo jest zimno. Pa, całuję.